Minecraft na polskim YouTubie ostatnio nie trzyma się za dobrze. Ja pamiętam jeszcze, jak była Anarchia SMP, w sumie to nie było tak dawno, bo no nie, niedawno całkiem, ale to, co się ostatnio odwaliło, to jest po prostu naprawdę dziwne. Albo, ale zarazem ciekawe, bo w dzisiejszym odcinku przegadamy sobie kilka minecraftowych tematów. A najdokładniej kanał dwóch, można powiedzieć, minecraftowych youtuberów, którym troszeczkę odwaliło i temat kopiowania polskich filmów, w sensie amerykańskich filmów z Minecrafta na polski YouTube. To jest dosłownie tłumaczenie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale polscy youtuberzy na swoich shortsach nie mają oryginalnego kontentu, bo jest to po prostu film podpierniczony z amerykańskiego YouTube'a, tylko przetłumaczony na polski. I mówię to ja, który kiedyś chciałem taki być i nagrałem jeden film, dosłownie identyczny, który wyświetla wam się w tym momencie na ekranie. No więc widzicie sami XD. No więc tak, zanim przejdziemy sobie do materiału, to zachęcam, żebyście zostawili suba i łapkę w górę, bo mnie to naprawdę motywuje. No i myślę, że to tyle. No i przechodzimy. Tutaj nie ma za dużo do gadania. Aha, jeszcze Discord. Link do Discorda jest w opisie. Tam też zachęcam wbić. Z góry dzięki. No to co? Przechodzimy sobie do filmu, do tematu podrabiania, w sensie tłumaczenia filmów z amerykańskiego YouTube'a na polski. Myślę, że to będzie pierwszy temat. No, ja też święty nie jestem, ale tak szczerze zrobiłem tylko jeden taki film, się przyznam, i już więcej chyba nie zamierzam. No, nie chcę być. Chcę być oryginalny, a coś mi to chyba za bardzo nie wychodzi. Ale dobra, zacznijmy sobie od pierwszej rzeczy. A więc tak. Na pewno, kiedy przeglądaliście sobie YouTube Shortsy, oczywiście nie na pewno, ale istniała taka szansa, że wyświetlił wam się ten gość, jego kanał wyświetla wam się teraz na ekranie. A jak nie wiecie, kto to jest, to jest to złodziej. I tu mam dowody. Tak, mam dowody. Takie mam dowody na niego. O panie.
Ta maszyna zniszczy każdy serwer w Minecraft. Zanim pokażę ci, jak ją zbudować, uprzedzam. Na pewno zostaniesz zbanowany z każdego serwera w Minecraft. Wynika to z faktu, że te tłoki będą aktywować się sporadycznie, powodując, że stojaki na zbroję będą poruszać się w górę i w dół. Spowoduje to tak duże lagi na serwerze, że może on nawet ulec awarii, szczególnie jeśli jest to mniejszy serwer. Ze względu na swoją prostą konstrukcję może być nieskończenie duża, tworząc coraz większe i większe lagi.
No i patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to, nie? Patrzcie. Tadam.
This machine will destroy any Minecraft server. Now, before I show you how to build it, disclaimer, this will likely, no, definitely get you banned from any Minecraft server. This is because these pistons will sporadically activate, making these armor stands go up and down. This will lag the server so bad that it could crash, especially if it's a smaller server. And because of its simple design, it can be infinitely big, creating more and more lag. So if you remember this, maybe next time your friends will think twice before borrowing your diamonds.
No i takich filmów jest tam naprawdę dużo, bo jego shortsy na tym kanale to jest dosłownie to samo, co możecie spotkać na amerykańskim YouTubie.
Jaki jest najlepszy trap w Minecraft? Prawdopodobnie wydaje się wam, że to coś, co sprawia, że wpadasz w lawę albo po prostu na bedrock, ale z dobrym pancerzem można łatwo przetrwać takie pułapki. Najpierw musicie zrozumieć, że istnieją dwa rodzaje obrażeń. Pośrednie, takie jak eksplozje creeperów, obrażenia od upadku i lawa, które różnią się w zależności od pancerza, oraz bezpośrednie, takie jak mikstury Instant Damage, Suffocation i Drowning, które zadają takie same obrażenia, niezależnie od rodzaju armora. Ale najpotężniejsze obrażenia bezpośrednie to Entity Cramming. Dzieje się tak, gdy zbyt wiele potworów lub postaci jest upchanych w jednym bloku, co sprawia, że gracz otrzymuje obrażenia. Najłatwiej jest to zrobić za pomocą wagoników, które zabiją dowolnego gracza w zaledwie 2 sekundy.
What's the best Minecraft trap? You probably think it's something that makes you fall in lava or maybe just down to bedrock, but these could easily be survived with good enough armor. First, you have to understand that there's two types of damage, indirect being things like creeper explosions, fall damage, and lava that vary based on armor, and direct damage being things like instant damage potions, suffocation, and drowning that do the same damage no matter what armor type. But the most powerful direct damage is entity cramming. This is when too many mobs or entities are crammed into one block, making the player take damage. The easiest way to do this is with minecarts, and it will kill any player in just 2 seconds. Speaking of 2 seconds, that's how long it takes to come watch me live on Twitch right now.
No i możecie mi teraz powiedzieć, że on przecież tylko tłumaczy filmy z zagranicy na język polski i myślę, że tutaj YouTube bardziej powinien być do tego przygotowany, bo z tego, co tam chyba wiem, to MrBeast posiada taką funkcję tłumaczenia filmów po prostu na polski ten, na inne języki. No i myślę, że jakby inni youtuberzy też mieli dostęp do takiej funkcji, byłoby naprawdę wtedy łatwiej i by już nie było, inni nie musieli kopiować tych filmów. A tutaj no takie mniej doświadczone osoby to się nie pokapują, że to jest skopiowane, nie? No ale jeżeli myśleliście, że tylko Divi tak robi, Tak, Divi, tak, Divi, chyba Divi, czekajcie. O, ja pierniczę, tak, Divi. Jeżeli tylko Divi tak robi, to jesteście w błędzie. Bo robi tak o wiele więcej osób, no w sumie jakby... Nie zadawałbym wam tego pytania, nie? Wtedy, a, kij z tym.
Jeżeli ktoś tu wejdzie, to zostanie tu zamknięty na zawsze. Blok miodu jest jednym z trudniejszych bloków do wykopania i zajmuje on bardzo dużo czasu, a więc jest idealnym blokiem do trapowania. Jednak gdy jest on poruszany przez pistony, które znajdują się w naszej pułapce, to jest on nasz niemożliwy do wykopania. Nieważne, jakie byście posiadali zaklęcie na kilofie oraz jaki haste, bo to nic nie zmieni. Przez prędkość poruszania się bloków przez pistony. Zauważyłem przy naszej pułapce gracza, który zastanawiał się, co to jest, a więc wepchnąłem go prosto do niej. Nie mógł nic całkowicie zrobić, jednak wpadł na pomysł, aby podkopać się pod siebie i tak uciec z naszej niemożliwej pułapki.
If someone walks in here, they're stuck forever. Since you can't break honeycomb quickly and it's being moved by pistons, it's impossible to mine out. I saw a player looking around, so I pushed them straight into the trap. Now they can't do anything. But a few seconds later, they decided to dig down and escape this trap, and they had no idea what was under them. I placed lava under this trap, so if they escape, they fall right into it. The player block clutched, so I punched them and they fell right into the lava. But they weren't dead yet because there's actually something below this. The player landed on this water and behind them were three wardens. I really like I placed a lava bucket in this room. Subscribe if you think there's no way this player survives.
No i nie powiecie mi, że nie, ale to jest identycznie zrobione. Praktycznie. Śmiesznie tylko tam dodał, że kilof, nieważne jaki tam haste i takie tym podobne, to jest, ale to jest dosłownie to samo. Praktycznie to jest identyczne. No i ten temat możemy poruszać naprawdę długo, ale przejdźmy sobie do kolejnego, bo ten film już aktualnie trwa 8 minut, a wy lubicie takie krótsze filmy trwające, nie wiem, 12 minut, więc no. Ostatnio na YouTubie był naprawdę ogromny wysyp kanałów dla dzieci. W sensie, że wiele twórców minecraftowych zaczęło zakładać kanały dla dzieci i zaczęło właśnie na tych kanałach dla dzieci robić content dziecięcy, coś typu Wojan, Palion, wiecie o co chodzi, nie? No. No i możecie znać taką osobę jak Bzyku, czyli osoba powiązana mocno z Palionem, nagrywa pod postacią, można takiej powiedzieć, pszczoły, ale niedawno założył swój drugi kanał, Pimpek. No i nagrywa tam filmy minecraftowe ze swoim kolegą Luczkiem. I to jest... O nim też sobie pogadamy. A ten Luczek to jest Kławko, jakby ktoś pytał. No zapytacie się mnie, co i takiego złego dla tych dzieci nagrywają. No i ostatnio na kanale Pimpka pojawił się film TV Woman utknęła w płotku. No i piękna miniatureczka, nie, piękna miniaturka po prostu. Jestem ciekaw, czy ona faktycznie przyciąga dzieci do tego filmu, że dzieci na to klikają, albo inni ludzie, nie, bo ja też jestem kidosem.
Podobne miniaturki robił kiedyś Vito i była z tego naprawdę duża haja. Było to ogólnie 6 miesięcy temu i Vito ciągle nie udziela się na YouTubie. No i jest jeszcze Luczek i on nagrywa filmy podobne do Pimpka, też jest takim typowo dziecięcym youtuberem. No i Luczek nagrał film 25 sposobów na śmierć w Minecraft. Nie jest to film 20, na przykład 25 najrzadszych sposobów na śmierć w Minecraft, najrzadszych, w sensie komunikatów albo ten, no nie wiem, co ja przed chwilą właśnie powiedziałem, ale okej. Tylko to jest po prostu film dosłowny, ale to, z jaką on radością mówi, że oni muszą wejść tam, żeby zabiły ich te tygrysy, to jest trochę dziwne według mnie. Te tygrysy w tym filmie były jak co? Zobaczcie sami.
Ciekawe, kiedy znajdę swoje pierwsze diamenty. A, dobra, muszę kopać. O, diamenty, wow! Dobra, wykopię je.
Pierwszy sposób, żeby umrzeć. Pimpek, czy ty widzisz z tyłu te lwy? One teraz śpią, ale chyba się przebudziły i my musimy do nich wejść. One muszą nas zjeść.
Ja tak bardzo nie chcę.
Ale Pimpek, wskakuj! Dzisiaj musimy umrzeć 25 razy.
I to jest to, co ośmiolatki, dziewięciolatki, ja sam nie jestem jakiś stary, mam 13 lat, oglądają. Dosłownie. Oglądają to. I to jest... Ja ogólnie jak byłem tym kidosem, to w sensie nadal jestem kidosem, ale wiecie, kidosem level 8, level 9, to ja oglądałem Roxanne B, nawet jeszcze sobie czasem obczaję coś, a tutaj nawet, kurde, co? No nie ma nic. Oni robią jakieś, kurde, świństwo teraz, można tak powiedzieć. A komentarze pod tym filmem to też jest coś fajnego. Ale co ci się podoba w tym? Zabijanie ci się podoba? W sensie skakanie do tygrysów i zabijanie się? Czemu Pimpek brzmi jak Bzyku? Bo... No bo brzmi, w sensie, bo to jest Bzyku. Robisz najlepsze filmy. Pozdrowienia. No nie wiem, czy te filmy są faktycznie takie dobre, przynajmniej mi się nie podobają. Fajnie. Umieranie. No umieranie jest fajne, powiem ci tyle. Mega, mega dobry pomysł na odcinek. Może w ogóle powinienem zrobić parodię tego filmu i też umierać. To by było spoko. Wezmę mojego kolegę, Wilczka, i nagramy coś takiego. A jeżeli jesteście naprawdę jakimiś mega spoconymi tryhardami i nie wyłączyliście tego filmu i dotrwaliście do tego momentu, To naprawdę szanuję i chciałbym jeszcze was zaprosić na mój film o moneciarach. Jest to coś na wzór tego filmu, tylko że tam sobie można powiedzieć, wytykamy moneciarom błędy wytykamy. W sensie, jak tutaj kradnie Divi, śmieszny, to tutaj kradną tam, no to jest coś o moneciarach, tylko no w sensie to jest jakby film o Divi i śmiesznym, tylko o moneciarach. <laughs> No więc spoko, nie? <laughs> No tak. Wyświetla wam się teraz w prawym górnym rogu ekranu. Ja jeszcze zachęcam, żebyś wbił na Discorda, tak przypomnienie, bo teraz pamiętam i wiem, co mówiłem wcześniej. Discord jest naprawdę świetny. No myślę, że to na tyle. No i narka. Życzę miłego dnia, wieczoru, zależy, kiedy to oglądacie. Więc nara!